Sponsorem pojedynku jest firma Brachole, polska marka odzieżowa.
Proszę popatrzeć. O cztery lata starszy jest Bulik. Wzrost prawie identyczny, no ale bilans tutaj jest różny.
Natomiast no tutaj w tej walce widać wyraźnie, że Polski jest znacznie lepszy. Kontroluje, kontroluje dystans, schodzi z linii, no, na razie boksuje bardzo mądrze, nie, niekoniecznie starając się udowodnić, że jest silniejszy, ale jest silniejszy, bo choćby ten czysty prawy rzucił Bulika na liny.
Tak zaspali, chyba do dzisiaj śpią. I wygrał wtedy na punkty Polski. Wszyscy sędziowie punktowali sześćdziesiąt pięćdziesiąt cztery. No tutaj można się spodziewać chyba podobnego bilansu, bo jednak dzieli ich duża różnica klas. Doping dla Polskiego. No, skarcił go prawym sierpowym.
To jest dobra kontra Polskiego. Tę rundę Mateusz chce zacząć szybciej, dobra prawa kontra, ale Bulik odpowiada na to swoim atakiem, choć większość ciosów Bulika nie trafia celu.
No, przystąpił do ataku Bulik, ale odpowiedział kontrofensywą Polski.
No chyba Bulik poczuł te ciosy. Tylko odpowiada na to swoim atakiem. Ale kolejny mocny prawy Mateusza. O, dobry, czysty prawy. Wypadł ochraniacz. Sędzia nie przerywa, czeka aż się zwolni akcja. Oj, no teraz ugięły się nogi Bulika. Ale znając życie, zacznie sam atakować. Na razie przeżywa kryzys. Kolejny mocny prawy.
Ale wymiany teraz, no proszę. Zaatakował Bulik, odpowiada Polski.
No i to też ciosy na dół, kolejny na dół.
No to starcie Polski zaczął z większym animuszem na pewno.
No i z pomysłem chyba też to się liczy.
Nie jest to Polski w takim rewelacyjnym wydaniu, jak go pamiętam z tych poprzednich walk.
Ale to być może, no, no trzeba pamiętać o tym, że Bulik jest trudnym rywalem, jest naprawdę trudnym rywalem, bo dobra, kontra to jest w biegu, więc bez specjalnej mocy, ale to była dobra runda w wykonaniu Polskiego.
Ale proszę, ambitnie ruszył do kontrofensywy Bulik.
Ale ostatnia runda, a, no stwierdził, że ma siłę na bójkę, więc będzie próbował. Nie wiem, czy jest w stanie wygrać w ten sposób walkę teraz. Dobrze, lewym sierpowym Polski skontrował takim.
Ale odpowiada, odpowiada Bulik.
Dobrze. Kolejne dwa uderzenia. Dobry prawy podbródkowy Bulika.
Wszyscy trzej dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Mateusz Polski! Panie i pana puchary obroty pięściarzom wręczają pani Elżbieta